I poproszę ogiera Bulidel. Ogier urodzony siódmego maja dwa tysiące dwunastego rok, maści kasztanowatej, w jedynej państwowej stadninie, która hoduje konie zimnokrwiste Nowe Jankowice, a właścicielem i prezenterem jest pan Wojciech Ryblewski z Białunia. Po niemieckim ogierze Elbadel, dalej Endo, od klaczy Bulita po listopad i dalej Bertram, czyli też niemiecki zimnokrwisty. Powinno to się uwidocznić w jego ruchu. Koń czteroletni, pierwszy sezon kopulacyjny, jak na razie ma pięć sztuk potomstwa o wymiarach sto sześćdziesiąt, dwieście osiemnaście i dwadzieścia sześć i pół pod nawiązkiem. I na pewno, proszę Państwa, sami Państwo będą widzieli, jak wpływ właśnie niemieckiego konia zimnokrwistego na ruch. I proszę o kus, proszę popatrzeć. Ogier też będzie startował w zawodach w powożeniu. I proszę o wstęp. Panie Wojtku, całe szczęście, że mnie tam nie było i mnie pan oskarżał, że panu nadepnąłem. I na tego konia, nie wiem w jakich on rękach był, ale też uważam, że należy poczekać i na następny rok, kiedy osiągnie pełną dojrzałość, już na pewno ten koń będzie wyglądał zupełnie inaczej. Dziękuję. Jeszcze kus. I dziękuję uprzejmie.